Edukujemy na temat profilaktyki chorób układu krążenia, w tym zawałów serca, udarów mózgu w ramach programu pod tytułem Wiedzieć więcej. Zacznij od siebie, podnieś swoją wiedzę i działaj prewencyjnie, by zmniejszyć ryzyko zachorowania. Zadanie dofinansowane ze środków budżetu województwa mazowieckiego.
Jak rozpoznać, że rozwija się u mnie choroba z grupy chorób układu krążenia? Około dziesięć milionów kobiet i mężczyzn w Polsce żyje z jakąś formą choroby serca lub układu naczyniowego, na przykład nadciśnieniem tętniczym. Ale jak rozpoznać oznaki potencjalnego problemu z sercem? Podczas gdy ból w klatce piersiowej może natychmiast wywołać alarm, inne objawy choroby serca, takie jak ból w szczęce bądź opuchnięte kostki, mogą być mniej oczywiste. Oto grupa objawów, które mogą oznaczać, że nadszedł czas, aby udać się do lekarza. Każdy człowiek w dowolnym momencie swojego życia może odczuwać objawy z grupy omawianych tutaj. W żadnym wypadku nie należy ich lekceważyć, należy omówić je ze swoim lekarzem rodzinnym. Wyliczmy objawy, które należy traktować szczególnie uważnie. Ból w klatce piersiowej to klasyczny objaw zawału serca, ale skąd wiedzieć, czy obecny ból w klatce jest nagłym przypadkiem medycznym? Jeśli ból nie ustępuje po kilku minutach odpoczynku i czujesz się bardzo źle, zadzwoń pod numer alarmowy pogotowia ratunkowego i wezwij karetkę tak szybko, jak to tylko możliwe. Jeśli jest to zawał serca, ból ten może być odczuwany jako ciężkość, ucisk lub ucisk w klatce piersiowej. Ludzie często opisują go jako nadepnięcie bądź uczucie, uczucie przygniecenia albo ciasnotę w klatce piersiowej. Jeśli ten ból lub ucisk nie ustępuje po kilku minutach odpoczynku, może to być tak zwana dławica piersiowa. Jest to uczucie bólu lub dyskomfortu spowodowane zmniejszonym przepływem krwi w mięśniu sercowym. Powinieneś wezwać karetkę jak najszybciej. Natomiast jeśli już zdiagnozowano u ciebie chorobę niedokrwienną serca, a ból w klatce piersiowej nie ustępuje, pamiętaj, żeby zastosować leki, które otrzymałeś na taką okoliczność od swojego lekarza i wezwać karetkę pogotowia. Kolejnym objawem, który może występować w, w przebiegu chorób serca i układu naczyniowego, jest ból brzucha. Można go odczuwać jako niestrawność, na przykład jako bolesne lub piekące uczucie w klatce piersiowej lub żołądku, które może być oznaką zawału serca lub innego problemu związanego z mięśniem sercowym. Odróżnienie tego bólu od zwykłego bólu żołądkowo-przełykowego może być trudne. Dzieje się tak dlatego, że struktury te położone są blisko obok siebie. Jeśli w wypadku braku pewności, skąd ten ból pochodzi, natychmiast należy skontaktować się z lekarzem w celu uzyskania stosownej porady.
Ból sytuowany w ramieniu, szczęce lub plecach, niekiedy w przebiegu zawału serca może również rozprzestrzeniać się na inne części ciała. Najczęściej bywa to ból odczuwany w okolicy ramienia, szczęki, szyi lub pleców. Uważa się, że bardziej charakterystyczny dla zawału będzie ból przechodzący w dół ramienia, zwłaszcza po stronie lewej, lub ból przechodzący do szyi. Jeśli ból ten utrzymuje się powyżej kilku minut, a nawet kilkudziesięciu sekund, należy skontaktować się z numerem alarmowym, powiadomić o tym dyżurnego pogotowia i wezwać karetkę pogotowia jak najszybciej. Opuchnięte kostki są objawem powszechnym i mogą mieć wiele przyczyn. Może to być na przykład spowodowane przez niektóre leki, które przyjmujemy w przebiegu nadciśnienia tętniczego krwi. Nie, na, nie oznacza to jednak, że należy je ignorować, zwłaszcza jeśli obrzęki stają się duże, ponieważ może to być oznaką niewydolności serca. Oznaczać to może, że twoje serce nie jest w stanie pompować krwi tak dobrze, jak powinno, w związku z czym płyn z krwi przesącza się i gromadzi w kończynach dolnych. Ten problem warto omówić ze swoim lekarzem rodzinnym w trakcie swojej planowej wizyty. Kolejnym objawem obserwowanym w przebiegu chorób układu serca i naczyń mogą być bóle nóg. Opisywane jako uczucie chwytania bądź jako bolesne skurcze w łydkach podczas chodzenia jest oznaką choroby tętnic obwodowych. Ból spowodowany jest tym, że nogi nie otrzymują wystarczającej ilości krwi utlenowanej tętniczej. Najczęściej obserwuje się ten objaw u osób palących i cierpiących na cukrzycę. Jeśli zauważysz ten objaw, umów się na wizytę u lekarza rodzinnego i szczegółowo omów ten problem. Ekstremalne zmęczenie to kolejny objaw, który chcemy tutaj omówić. Uczucie zmęczenia przez cały czas może być objawem wielu schorzeń, w tym niewydolności serca. Ponieważ przyczyn zmęczenia jest wiele, może to być trudno stwierdzić na pewno. Jeśli odczuwamy uczucie zmęczenia cały czas, wiele godzin, jeśli pracujemy przez długie godziny lub mamy problemy z, z wystarczającą ilością snu w ciągu dnia, prawdopodobnie nie jest to twoje serce. Natomiast jeśli zaczniesz odczuwać skrajne zmęczenie, a twój styl życia się nie zmienił, należy omówić to objaw ze swoim lekarzem rodzinnym. Kolejnym objawem, którego częstość wzrasta wraz z wiekiem, jest kołatanie serca. Polega on na nagłym uświadomieniu sobie uczucia bicia własnego serca i poczucia, że przyspiesza i brakuje mu uderzeń. Opisywane popularnie jako tak zwane kołatanie serca. Zwykle są one nieszkodliwe i mogą być spowodowane stresem, nadmiarem kofeiny lub zmianami hormonalnymi. Jeśli jednak odczuwasz, że twoje serce bije bardzo szybko i skacze nieregularnie, to właśnie wtedy powinieneś udać się do swojego lekarza rodzinnego i omówić ten objaw. Jak często występuje, czy wiąże się z jakimiś szczególnymi okolicznościami. Jeśli zauważysz to, a także doświadczysz utraty przytomności, zadzwoń pod numer alarmowy karetki pogotowia. Kołatanie serca może być również oznaką nieprawidłowego rytmu, tak zwanej arytmii, które może być spowodowane innymi chorobami podstawowymi, niekoniecznie chorobami samego układu krążenia. Jedną z najczęstszych form arytmii jest migotanie przedsionków, które może zwiększać ryzyko udaru mózgu.
W rozpoznawaniu chorób układu serca i naczyń wykonuje się również badania laboratoryjne. Są to badania pewnych parametrów biochemicznych krwi, które pozyskujemy w trakcie rutynowego pobrania krwi żylnej. Lekarz może zalecić badania krwi w celu określenia ryzyka chorób serca, takich jak choroba wieńcowa, u osób, które na przykład stosują niezdrową dietę, mają rodzinną historię choroby niedokrwiennej serca, zwłaszcza wywiad diagnoz w wieku pięćdziesięciu lat lub młodszym u członków rodziny. Można takie badania również wykonywać u osób z otyłością lub nadwagą, u osób, które nie uprawiają wystarczająco dużo aktywności fizycznej, u osób palących lub w inny sposób używających tytoniu oraz u osób mających inne choroby współistniejące lub stany w innych układach ciała, na przykład takie jak cukrzyca, wysokie ciśnienie krwi bądź wywiad przebytego zawału serca lub udaru mózgu. Wykrywając ryzyko chorób serca w badaniach laboratoryjnych krwi, lekarze zwracają szczególną uwagę na poziomy następujących parametrów. Poziom cholesterolu całkowitego, który jest bezpośrednio związany z ryzykiem chorób serca i naczyń krwionośnych w formie tak zwanej miażdżycy. Kolejnym parametrem są trójglicerydy. Są to związki, których wahania poziomu we krwi związane są z ryzykiem chorób serca i naczyń krwionośnych. Spożywanie cukrów prostych i dieta wysokotłuszczowa oraz picie alkoholu mogą powodować wysoki poziom trójglicerydów. Ćwiczenia fizyczne mogą pomóc obniżyć ich poziom. Następnym parametrem tak zwanego lipidogramu są lipoproteiny o wysokiej gęstości, H D L. Jest to tak zwany dobry cholesterol. Jego wysoki poziom oznacza mniejsze ryzyko chorób serca i naczyń krwionośnych według obecnego stanu wiedzy. Kolejnym parametrem lipidogramu jest tak zwana lipoproteina o niskiej gęstości, czyli L D L. Jest to tak zwany zły cholesterol. Jego wysoki poziom wiąże się z większym ryzykiem chorób serca i naczyń krwionośnych. Kolejnym badaniem, zwykle wykonywanym razem z lipidogramem, jest pełna morfologia krwi z rozmazem. To badanie dostarcza informacji o różnych składowych częściach krwi, takich jak czerwone krwinki, białe krwinki i płytki krwi. Może wykryć na przykład niedokrwistość, czyli niską liczbę czerwonych krwinek bądź stan zapalny poprzez wykrycie wysokiej ilości białych krwinek bądź wahania ilości płytek krwi. Kolejnym parametrem biochemicznym, często badanym u osób w celu określenia ryzyka chorób serca i naczyń, jest glukoza na czczo, czyli poziom cukru we krwi badany przed pierwszym porannym posiłkiem. Ten test mierzy poziom cukru we krwi po wypoczynku nocnym, może on wskazać na stan cukrzycowy i cukrzycę, które to zwiększają ryzyko chorób serca i naczyń.